Nie tak straszny jest odyniec, gdy kły toczy rozszalałe, ani żmija nadepnięta, ni lwica, gdy karmi małe, jako zdradzona kobieta. Wściekłość płonie na jej twarzy, jest jak szalona bachantka. Na wszystko się wówczas waży. Ostrożny kochanek winien zazdrości lubej nie budzić. Jest to bardzo niebezpieczne. Tutaj nie ma co się łudzić. Nie znaczy to jednak wcale, bym bronił mieć cenzor srogi więcej ponad jedną miłość. <laughs> Chrońcie mnie od tego bogi. Baw się, lecz skromnym woalem przysłoń twe zdrożne tkliwości. Zwłaszcza strzeż się chełpliwości, która w tylu sercach gości. Nie dawaj lubej podarku, który inna poznać może. Nie naznacz sobie dwóch schadzek w jednym miejscu, w jednej porze. Jeśli ukrywana miłość wyda się jednak przypadkiem, przecz bezczelnie. Stary Jowisz może znowu być twym świadkiem. Ani nie bądź bardziej czuły, ani też bardziej poddany. Można by za dowód winy poczytywać takie zmiany. Lecz nie żałuj gorliwości w zapasach miłosnych, aby ujść podejrzenia, iż jesteś wyczerpany już i słaby. Niektórzy używać radzą miłosnych ziół rój szkodliwy. Cząber albo pieprz zmieszany z ostrym nasieniem pokrzywy. Żółty ząbownik wsypany w stare wino. Straszne jady. Venus nie lubi tych środków i bez nich da sobie rady. Używać jedynie można czosnek z Megary na poły pomieszany z pachnącymi, podniecającymi zioły. Do tego dodać należy jaj, mindu i szyszek sosny. Będzie z tego pożyteczny i smaczny napój miłosny. Radziłem ci jak najbardziej taić niewierności twoje. Obecnie porzuć tę drogę i rozgłaszaj twe podboje. Nie gań mej niekonsekwencji. Woźnica swoim rumakom raz musi popuszczać wodze, to znów je gwałtownie ściąga, gdy się rozbrykają srodze. Niektórzy z kochanków mogą źle wyjść, do ustępstw przywykłszy.
Miłość bez współzawodniczki niektórym się z dziewic przykrzy. Niewielka szczypta zazdrości dla gnuśnych nie jest szkodliwa. Niech więc od czasu do czasu twa luba zazdrosną bywa. Pytasz, jak długo ją można pozostawić w tej boleści? Odpowiem ci, niezbyt długo. Zaciętym jest gniew niewieści. Spiesz się, cudną, śnieżną szyję otocz miłośnie ramiony, spij łez krople diamentowe z jej twarzyczki zasmuconej. Płacz jej osłudź całowaniem i czarem pieszczoty słodkiej. Uspokoi się, wszak nie ma nic lepszego nad te środki. A jeżeli ją ogarnia gniew zaciekły, gniew płomienny, jeżeli pomiędzy wami zapanuje stan wojenny, ułagodzisz jej zawziętość po onym okrutnym boju, bylebyś umiał na łożu podpisać traktat pokoju. Tam mieszka spokojna zgoda, tam przebaczenie się rodzi, tam kochanek wszelkie dąsy bardzo łatwo ułagodzi. Po uspokojonym gniewie i po zakończeniu sprzeczki tym tkliwiej łączą swe dzióbki pogodzone gołąbeczki.